Witajcie kochani. Przychodzę do Was dzisiaj z szybkim czytaniem, dosłownie na dwie, trzy karty, ale jest to e, pilna wiadomość na tu i teraz. Dosłownie coś, co e, bardzo, bardzo potrzebujecie usłyszeć, coś, co ma wybrzmieć e, i co Wasi przewodnicy mają Wam pilnie do przekazania. Więc e, wybierzcie sobie piórko, piórko pierwsze, piórko drugie, piórko trzecie. No i co? I zabieramy się do czytania. Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko, więc tutaj jest dla Was pilna wiadomość. Bierzemy karty. Ta wypadła. Pozytywne afirmacje. Nie, sorry, poranne. Poranne afirmacje, ale pozytywne, skoro powiedziałam, to znaczy, że te poranne afirmacje mają być również pozytywne. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Wiecie co, to jest super wiadomość. To jest, um, to jest zachęcenie Was do tego, żebyście weszli w taką poranną rutynę um, programowania swojego dnia. Dosłownie. Mówcie sobie, jak Wy się chcecie czuć danego dnia, czego chcecie doświadczyć. Um, I mówcie to w formie jestem. Na przykład jestem spokojem, jestem szczęściem, jestem doświadczeniem miłości. Programujcie się w ten sposób, programujcie swoją, swoje pole, swój dzień, swoją energię. To robi magię. To jest, wiecie, tak jak poranny i wieczorny paciorek. Nie, nie wchodzę tu absolutnie w żadne zasadności i preferencje religijne, ale modlitwa w kościele jest mantrą, jest wysłaniem intencji, tak od duchowego spojrzenia. I róbcie to po prostu. To będzie dla Was bardzo ważne i ponieważ przewodnicy przychodzą z pilną wiadomością właśnie taką, to zmiana myślenia jest Wam potrzebna. Zgodnie z zasadami. I jeszcze, jeszcze jedna karta. Mam nie przestawaj, idealny moment. Powiedziałam dwie, trzy karty, a dla Was są cztery. E, Okej, ta karta jest bardzo, bardzo ważna.
Ta karta, ponieważ jest to karta, która mówi o zasadach, o tradycjach, o przyjętych normach i strukturach. I we wszechświecie wszystko jest poukładane. Mam wrażenie, że teraz macie jakąś taką bardzo dużą potrzebę buntu albo coś się w Was kotłuje, czemu chcecie się przeciwstawić. Pamiętajcie, że każda rewolucja, mimo że jest buntem, to w, w tym chaosie jest metoda i każda rewolucja ma swoje struktury. Natomiast teraz jest moment na to, żebyście szli zgodnie z zasadami wszechświata. Tam jest wszystko poukładane. W waszym polu wszystko jest poukładane. Jedyne co, to uszanujcie to, otwórzcie się na to i nie wywalajcie drzwi otwartych na oścież. Nie bijcie głową w ścianę, chcąc przebić mur, podczas gdy tuż obok jest otwarte okno. I to jest bardzo, bardzo ważny moment dla Was, żebyście się zatrzymali, rozejrzeli się dookoła i powiedzieli: ok, to co do tej pory robiłam, robiłem, może nie przynosiło efektów, więc spojrzę pod innym kątem albo w innym kierunku. Zgodnie ze świętym prawem wszechświata macie wolną wolę i każdą myśl, każdy schemat możecie zmienić. Pomogą Wam w tym poranne afirmacje, pomoże Wam w tym um, ukierunkowanie własnej energii. I wiecie, poranne afirmacje, w ogóle afirmacje um, mają jeden wspólny mianownik, jedną, jedną bardzo ważną strukturę. Y, mianowicie one są nośnikiem jakiegoś celu. Czyli żeby ułożyć sobie afirmację, to najpierw trzeba wiedzieć, co się chce afirmować. To znaczy, że do tego potrzebne są jakieś marzenia, jakiś cel, jakaś chęć zmiany. I przemyślcie to. <clears throat> Przemyślcie, jak chcecie, żeby wasze życie wyglądało. Przemyślcie to, co chcecie, żeby się zmieniło w waszym życiu i pod tym kątem kierunkujcie swoją energię. Jest bardzo dobry czas na to, żeby zasiać nowe ziarenko. Właściwie to jest idealny <laughs> moment na takie rzeczy. I nie mówię tutaj, żebyście w jakiś konformizm wpadali, jeżeli nie jest to w waszej wibracji. Natomiast um, pamiętajcie, Że w buncie też jest, w chaosie i w buncie też jest równowaga i struktura i tam też są zasady. Nie wiem, takie mi przychodzą rzeczy do głowy teraz, więc je przekazuję. W dodatku mam bardzo, bardzo duże poczucie, że ta karta odnosi się do rodziny i do jakichś waszych rodowych tradycji, do jakichś ustaleń, do jakiejś struktury w waszej rodzinie. I pod tym kątem to rozpatrzcie. Taki jest dla Was dzisiaj przekaz. Jeżeli chcecie więcej, albo jeżeli chcecie być na bieżąco z filmikami, to zapraszam Was do subskrypcji i kanału. Jeżeli macie ochotę na, na czytanie z Kronik Akaszy i wgląd w Waszą energię tak bezpośrednio i indywidualnie, to zapraszam Was do kontaktu do mnie. Mail jest w opisie filmu. Trzymam bardzo mocno za Was kciuki. Wszystko jest do zrobienia i jeżeli tylko dobrze się zepniecie, to wszystko Wam się uda. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa. Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko, więc tutaj jest dla, tutaj jest dla Was czytanie. Ponieważ zaczęłam się bardzo plątać, to chyba to jest Wasza energia, więc chyba coś się pogmatwało albo plączecie się w czymś, albo się zagmatwaliście w jakiejś sytuacji. Błogosławiona zmiana, dobra. Mam jeszcze potrzebę tych kart. Ok, czekaj. Nie spiesz się teraz z działaniem. Czekaj na stosowną chwilę, aby uzyskać lepsze rezultaty. Czas kontemplacji. Spędzaj czas w samotności, medytując nad swoimi prawdziwymi pragnieniami. Błogosławiona zmiana. Ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Oraz boska magia. Nadzwyczajna magiczna energia otacza teraz Twoją sytuację. Spodziewaj się cudów. Kochani, wypadły Wam cztery karty i to moje początkowe zaplątanie ba- bardzo dużo mi powiedziało. Jesteście w chaosie, jesteście w pośpiechu, jesteście w jakiejś pajęczej sieci, z której bardzo dużym wysiłkiem próbujecie się um, wyplątać, natomiast y, dużo wysiłku, mało efektu. I przekaz jest taki: zwolnij. Zwolnij, poddychaj, wdech, wydech, Co robię, co nie przynosi efektu, a co mogę zrobić, co może przynieść efekt. Zastanów się nad tym, gdzie ty tak pędzisz. Zastanów się nad tym, za czym tak gonisz. I przede wszystkim, czego chcesz, co chcesz osiągnąć. I zrób sobie plan działania krok po kroku i to przyniesie Ci dużo większy efekt i będzie dużo bardziej konstruktywne niż to szarpanie się i łapanie dziesięciu srok za ogon i, yy, i chodzenie cały czas w kółko. Widzę coś takiego, jesteście na rozstaju dróg i raz idziecie w prawo, raz w lewo, raz na północ, raz na południe i krok do przodu, znowu do centrum, krok do tyłu, znowu do centrum. A to może jednak pójdę w lewo, a nie, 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 to chyba jednak w prawo będzie lepiej. Totalne niezdecydowanie do niczego Was nie doprowadzi. I cały czas tkwicie jednak w jednym punkcie, zamiast um, podjąć drogę ku celu. Wiatr przynosi zmiany. Kolejna, patrzcie, błogosławiona zmiana i wiatr przynosi zmiany. Wiatr to jest też to jest symbol powietrza i to są myśli, czyli duża organizacja w waszej głowie, przemyślenie, przerestrukturyzowanie waszych akcji i czynności przyniesie wam dużo większy efekt niż trzepanie się i kręcenie w kółko bez konceptu, ale przynajmniej macie poczucie, że coś robicie. No nie, nie tędy droga w tej sytuacji. Ta karta mówi też o tym, że um, o takim poczuciu, że plany nie mają solidnego fundamentu i gdzie zawieje wiatr, taka niepewność, z której strony zawieje i w którą stronę przesunie nasze rzeczy. Usiądźcie na spokojnie, przemyślcie to, co robicie, przemyślcie to, co macie zrobić i wtedy wszystko Wam się uda, ponieważ Was otacza wspaniała energia. To jest ta karta, boska magia, która, która jest w Was, wspiera Was, otacza Was i tylko na spokojnie dajcie jej podziałać, tej błogosławionej, błogosławionej zmianie. Wszystko idzie w dobrym kierunku, tylko wykręcicie się w kółko i tego kierunku nie obieracie. Więc na spokojnie, wdech, wydech, przemyśleć plan działania i do przodu, do przodu, do celu, do błogosławionej zmiany w otoczeniu boskiej magii, ale z planem w głowie.
Trzymam bardzo mocno za Was kciuki. Jeżeli chcecie więcej czytań, to zasubskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco. A jeżeli macie ochotę na czytanie indywidualne i wgląd w Waszą energię indywidualnie, to zapraszam Was na sesję. Mail do mnie jest w opisie filmu. Buziaki mocne, trzymam bardzo mocno za Was kciuki i najpierw przemyślcie, a potem działajcie. <laughs> Buziaki, pa pa. Witaj, grupo trzecia. Wybraliście to piórko i tutaj jest e, Wasza wiadomość. Coś bardzo pilnego, na co zwrócić uwagę chcą Wasi przewodnicy. Wypowiedz życzenie. To magiczny moment. Wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. Tu i teraz, jeżeli chcecie to zrobić w tej chwili, to proszę bardzo. Jeszcze bardzo jedną e, silnie rzecz poczułam. Jesteście w takim momencie, w którym wasze myśli się bardzo mocno manifestują. Tak jakby Jowisz, który bardzo wszystko powiększa i wzmacnia, był teraz bardzo dla Was wibrujący i bardzo się Wami opiekuje. Więc z bardzo dużą uważnością dobierajcie swoje myśli. To jest um, bardzo, bardzo ważne przesłanie. Jesteście teraz w takim czasie, jakby wszechświat nadstawiał ucha i pytał, no słucham Cię, co dzisiaj spełniamy? I pamiętajcie tylko, że wszechświat nie za bardzo będzie weryfikował, czy to jest dla Was dobre, czy niedobre, czy jakby dobre, czy konstruktywne, czy raczej negatywne, bo macie wolną wolę. Jest taki dowcip. Siedzi facet w tramwaju rano, jedzie do pracy. I tak sobie myśli, oj, znowu do tej nudnej roboty, za którą mi mało płacą. Za oknem leje, dzieciaki wrzeszczą, żona marudzi. O matko. I on tak sobie siedzi i myśli, a obok niego stoi anioł stróż, albo tutaj u was wszechświat i mówi tak. No cóż, według mnie to trochę dziwne życzenia, no ale skoro on tak chce.
Pamiętajcie, Wszechświat Was słucha i zmanifestuje Wam to, co chcecie, to, co, hmm, to, co pomyślicie. Więc bądźcie bardzo, bardzo uważni na swoje myśli. Klocki. Dokładnie. Dokładnie tak. Wasza intencja, wasze słowa, wasze myśli są jak klocuszki. Skonstruujcie sobie fajną budowlę. Skonstruujcie sobie taki plac zabaw, na którym będziecie chcieli się bawić. Możecie wszystko. Wszechświat Was słucha. Bardzo uważnie. Nie weryfikuję tego, co chcecie. Nie weryfikuję, czy Wasze życzenia są dla Was w jakikolwiek sposób, jakkolwiek Wam wibrują. Czy pójdziecie w górę, czy pójdziecie w dół, w doświadczenie. Ale Was słucha. Więc uwaga na myśli. Z bardzo dużą uważnością, bardzo rozsądnie je konstruujcie. Bo macie, macie moc. Po prostu. Ok, jeszcze, jeszcze jedna karta. Ta wypadła. Spytaj swoje anioły. Bardzo piękna karta. Spytaj swoje anioły. Możecie zamknąć oczy i po prostu wysłać pytanie i czekać na odpowiedź. Możecie też się umówić na sesję indywidualną czytania i kontaktu z aniołami. Mail do mnie jest w opisie. Natomiast jesteście w kontakcie ze Wszechświatem, z przewodnikami, z aniołami. Oni Was słuchają i słuchają Was skutecznie. Więc uważajcie na to, co myślicie, jakie intencje wysyłacie i tyle. Aż mnie zatkało. <laughs> Dosłownie czuję jeden wielki ścisk w brzuchu. Tak jakbym się zaczęła stresować. Rozumiem ten przekaz. Pamiętajcie, okej, okej. Pamiętajcie, jak wielką odpowiedzialnością jest możliwość i władza. Bo każde, um, każdy czyn ma swoje konsekwencje i każda myśl jest jak strzała, która wraca. Wyślijcie taką, która wróci pomnożona o efekt z piękną intencją dla Was i dla wszystkich wokoło.
Z, z tą mocą, którą macie teraz, jest y, związana wielka odpowiedzialność. I to jest bardzo, bardzo pilna wiadomość, informacyjna, y, z taką ostrzeżeniem zaznaczonym gwiazdką. Mhm. Korzystajcie z tego czasu. Macie moc, macie możliwości, macie też na sobie wielką odpowiedzialność za to i możecie bardzo dużo w swoim życiu teraz zmienić. Przynajmniej zapis energetyczny możecie bardzo, bardzo zmienić na, tak, na taki, żebyście żyli swoim takim dream life, wymarzonym życiem. I bardzo mocno Was w tym wspieram. Trzymam za Was kciuki. Jeżeli macie ochotę zasubskrybować kanał, to będziecie na bieżąco z czytaniami. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa!